System emerytalny Wielkiej Brytanii, szanowni państwo, dalej się pogarsza. Totalna tragedia dla wielu ludzi. Można tak powiedzieć, jeżeli dzisiaj masz sześćdziesiąt lat, to na emeryturę przejdziesz dopiero w wieku sześćdziesięciu siedmiu lat. Tak więc e, dziesiątki tysięcy kobiet żyjących w Wielkiej Brytanii, Polek żyjących w Wielkiej Brytanii, które wcześniej pracowały w Polsce, e, zacznie dostawać już siedem lat wcześniej pieniądze z Polski. Taka rzeczywistość, e, pieniądze emerytalne i będzie musiało czekać aż siedem lat, aby otrzymać według dzisiejszego prawa brytyjską emeryturę. To jest wielka różnica. Proszę sobie to wyobrazić, że system emerytalny Wielkiej Brytanii tak wygląda, iż kobieta Polka dzisiaj mieszkająca w Wielkiej Brytanii, która wcześniej na przykład pracowała dwadzieścia lat w Polsce, już dzisiaj w wieku sześćdziesięciu lat będzie otrzymywać, czy już utrzymuje emeryturę z państwa polskiego, którą sobie wypracowała, ale mieszkając w Wielkiej Brytanii nie otrzyma żadnej emerytury z Wielkiej Brytanii przez następne siedem lat do sześćdziesiątego siódmego roku życia, ze względu na to, że wiek emerytalny w Polsce to lat sześćdziesiąt, a wiek emerytalny w Wielkiej Brytanii to lat sześćdziesiąt siedem dla sześćdziesięciolatków, jednak już niedługo będzie dla wszystkich lat sześćdziesiąt osiem. To proszę sobie wyobrazić, że jeszcze będą ludzie, jeszcze są ludzie, jeszcze są kobiety w Wielkiej Brytanii, jest ich bardzo dużo, które przejdą sobie na emeryturę w wieku sześćdziesięciu lat i zanim otrzymają brytyjską emeryturę, którą sobie ewentualnie wypracowały w Wielkiej Brytanii, minie osiem lat. Proszę sobie wyobrazić, że przez te osiem lat państwo polskie będzie wysyłało brytyjskim pracownikom, którzy płacą tam podatki, pieniądze w polskich złotówkach, czyli to będzie takie do-, dofinansowanie brytyjskiego pracownika, chyba że taka Polka, która dostanie sobie tą emeryturę z Polski, stwierdzi, że wyjedzie sobie na przykład na emeryturę do Hiszpanii albo wróci do Polski, prawda, to wtedy będzie inna sytuacja. Tak więc, szanowni państwo, system emerytalny Wielkiej Brytanii totalnie się zapada z roku na rok. Jest to bardzo poważna y, sytuacja. Y, tak więc y, widzimy, że no, istnieje wielka różnica, szanowni państwo, pomiędzy systemami emerytalnymi w Polsce a systemami emerytalnymi y, za granicą. O, co prawda minimalna emerytura w Polsce nie jest wysoka, jednak wiele Polek wypracowało sobie więcej niż minimalną emeryturę i wiele Polek na przykład, ale też i Polaków, ale wiele Polek dziedziczy emeryturę po swoim mężu. W Wielkiej Brytanii tego nie ma. Szanowni Państwo, w Wielkiej Brytanii nie można właściwie dziedziczyć emerytury, bo emerytury są takie same dla wszystkich. Tam jest emerytura minimalna, podstawowa, a zarazem maksymalna.
Yy, tak więc to jest bardzo dobra wiadomość dla wielu Polek mieszkających nie tylko w Wielkiej Brytanii, nie tylko w Irlandii, ale także w innych krajach, w których dzisiaj wiek emerytalny jest znacznie wyższy. Dzięki temu wiele Polek może wrócić do Polski. Dzięki temu wiele Polek, szanowni państwo, może wrócić do Polski, żyć sobie ewentualnie w Polsce, bo jeżeli mamy kobietę Polkę w Wielkiej Brytanii, która ma dzisiaj sześćdziesiąt lat i załóżmy wróci sobie do Polski, no to finalnie teoretycznie w Polsce niby jeszcze rzeczy niektóre są może i tańsze, prawda? Może i tańsze. Na przykład jeżeli tam nie ma mieszkania, a mieszkanie ma w Polsce, to tam musi wydawać na mieszkanie, a w Polsce nie musi, prawda? Albo może sobie kupić jakieś tanie mieszkanie w jakiejś miejscowości, gdzieś w jakiejś spokojnej miejscowości, gdzie te akurat mieszkania są tanie. W Polsce będą coraz tańsze mieszkania, jeżeli nie zaleje nas fala milionów ludzi z Azji i Afryki, to w Polsce mieszkania będą coraz tańsze. W małych miejscowościach, w małych miasteczkach, co do tego nie ma żadnych wątpliwości. Nie wierzcie propagandzie, nie wierzcie propagandzie, która pisowskiej czy peowskiej propagandzie, która mówi o tym, że nieruchomości będą drożeć. No nieruchomości będą drożeć, jeżeli tacy ludzie jak Mateusz Morawiecki będą rządzić w kraju i oni będą nam zabierać podatki ze szpitali, prawda? I oni będą wtedy przeznaczać te podatki na niebezpieczne kredyty, zerowe kredyty, zero procent, dwa procent, prawda? Będą na, nas właściwie w ten sposób, można powiedzieć, okradać, bo Polacy płacą podatki na to, żebyśmy mieli szpitale, żebyśmy mieli drogi, żebyśmy mieli wojsko, żebyśmy mieli, szanowni państwo, sprawnie działające, działające urzędy państwa polskiego, Rzeczypospolitej. Po to płacimy podatki, nie płacimy podatków, żeby Morawiecki je rozdawał zagranicznym korporacjom, zagranicznym bankom i zagranicznym deweloperom, ale Morawiecki to zrobił, więc jak przyjdzie Morawiecki, no i zacznie rozdawać te pieniądze, no to oczywiście będzie problem, ale jeżeli nie przyjdzie, no to te nieruchomości w tych małych miasteczkach będą bardzo tanieć, prawda? Więc dla wielu Polek, jeżeli chodzi o Wielką Brytanię, bo tutaj rozmawiamy oczywiście o systemie emerytalnym w Polsce, ale też systemie emerytalnym w Wielkiej Brytanii, to dla wielu Polek, nie tylko w Wielkiej Brytanii, może opłacać się wrócić do Polski. No tych takich, który, które już mają emeryturę, prawda? Czyli takich, które już mają sześćdziesiąt lat, takich, które już mają sześćdziesiąt lat. Dlaczego? Bo widzicie, no, Polka pracująca w Wielkiej Brytanii, która ma dzisiaj sześćdziesiąt lat, czy sześćdziesiąt jeden, czy sześćdziesiąt dwa, jeżeli masz dzisiaj na przykład sześćdziesiąt trzy lata, jeżeli jesteś Polką, która ma dzisiaj sześćdziesiąt trzy lata w Wielkiej Brytanii, to też nie dostaniesz emerytury z Wielkiej Brytanii, tylko trzeba jeszcze czekać chyba do sześćdziesiątego szóstego roku życia, a chyba osoby, które Osoby, które nie, Nawet chyba osoby, które mają dzisiaj sześćdziesiąt cztery lata, to dopiero chyba będzie emerytura sześćdziesiąt sześć i pół roku, prawda? Wiem, szanowni Państwo, że dzisiaj osoby, które mają sześćdziesiąt lat, przejdą na emeryturę w wieku sześćdziesiąt, kobiety w wieku sześćdziesięciu siedmiu lat. Bardzo często jest tak, że mężczyzna jest starszy od kobiety o pięć lat, o sześć lat, o trzy lata, o dziesięć lat, więc dużo jest takich związków, że już mężczyzna Polak w Wielkiej Brytanii ma na przykład sześćdziesiąt pięć lat, kobieta ma sześćdziesiąt lat i oni po prostu dostaną w Polsce, szanowni Państwo, emerytury, a w Wielkiej Brytanii mężczyzna będzie musiał na emeryturę jeszcze czekać dwa lata, a kobieta będzie musiała czekać na emeryturę w Polsce, znaczy się w Wielkiej Brytanii siedem lat, a w Polsce już będą dostawać. Tak więc wielu ludziom do Polski opłaca się wrócić, wielu Polaków, coraz większa ilość Polaków mieszkająca w Wielkiej Brytanii, bo wbrew pozorom za granicą, w Wielkiej Brytanii jest bardzo dużo Polaków, którzy no, w rzeczywistości wielu Polaków, którzy już mają sześćdziesiąt lat, sześćdziesiąt pięć lat, mieszkają za granicą od dziesięciu lat, piętnastu lat, dwudziestu lat. Taka jest rzeczywistość, ale wcześniej wypracowali sobie wieki emerytalne, znaczy się lata emerytalne w Polsce i dostaną za to emeryturę. Wielu ludzi z Polski jest w stanie wziąć swoje emerytury i na przykład mieszkać sobie za te emerytury w Hiszpanii, prawda, lub bo tam nie trzeba ogrzewać, więc nie trzeba wtedy wydawać tych pieniędzy na te ogrzewanie, bo w Polsce ogrzewanie teraz jest bardzo drogie, prawda. Żywność w Polsce drożeje, taka jest rzeczywistość, ale, ale no, jak się już ma sześćdziesiąt lat, to chyba każdy rok życia się liczy, prawda? I jeżeli się ma sześćdziesiąt lat, to właśnie w Polsce można już dostać emeryturę. Taka Polka będzie dostawać emeryturę. W Wielkiej Brytanii będzie musieć pracować na tę emeryturę jeszcze siedem lat. Chodzi o to, że jeżeli taka Polka wróci do Polski, to może żyć za tą emeryturę, jeżeli jej wystarczy, lub dodatkowo może sobie pracować, prawda? A w Wielkiej Brytanii na pewno będzie musiała pracować, prawda? Więc je-, jeszcze będzie musiała pracować od sześćdziesiątego do sześćdziesiątego siódmego roku życia, a w Polsce takie małżeństwo, starsze małżeństwo, prawda? Jeżeli może sobie kupić małe mieszkania, no jest bardzo dużo, już się zaczyna wysyp bardzo tanich mieszkań w Polsce, w małych miasteczkach, bo Polska się wyludnia ze względu na to, że zwyczajnie no, dzieci się nie rodzą. Oczywiście do Polski przyjechało miliony ludzi, ja, jeżeli oni będą przyjeżdżać dalej, to te mieszkania wcale nie będą tak zbytnio tanieć, prawda? No ale społeczeństwo się oczywiście wtedy zapadnie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Szanowni Państwo, zanim przejdę dalej do analizy tego, co się dzieje z wiekiem emerytalnym w Wielkiej Brytanii, z emeryturami Polaków w Wielkiej Brytanii, bo proszę Państwa, ciągle mówicie, Proszę o przeanalizowanie dalej systemu emerytalnego Wielkiej Brytanii, bo mieszkałem w Wielkiej Brytanii pięć lat, dziesięć lat, bo moja córka mieszka w Wielkiej Brytanii, bo tam moja mama mieszka w Wielkiej Brytanii. Chcielibyśmy wiedzieć więcej, jak wygląda system emerytalny Wielkiej Brytanii i dlaczego ten system jest już tak zły, dlaczego on się tak zawala, co się dzieje z systemem emerytalnym Wielkiej Brytanii, co się z systemami emerytalnymi dzieje w ogóle w Europie i co się dzieje w Polsce, jak to wygląda, bo niestety większość ludzi polega na systemach emerytalnych, nie mają swoich oszczędności, bo nawet zbieranie oszczędności jest trudne, bo to nie ma znaczenia, czy ty zbierasz, czy nie, bo nawet jeżeli będziesz zbierać pieniądze w pieniądzach, a większość ludzi tego nie rozumie, zbiera pieniądze w pieniądzach, no to te pieniądze traci, prawda? Te pieniądze traci ze względu na, tego, na to, że jest coś takiego jak inflacja. Na przykład ludzie myślą, że jak będą zbierać pieniądze w funtach, to nie będą tracić, prawda? Co jest generalnie kłamstwem, prawda? Bo to jest zwykłe kłamstwo, ponieważ funt brytyjski, jak wiemy, zawala się drastycznie do złota. Proszę zobaczyć, co tutaj się dzieje, jeżeli chodzi o funta brytyjskiego do złota, prawda? Do złota funt brytyjski się, szanowni państwo, zawala. dwa tysiące sto pięćdziesiąt funtów za jedną uncję złota. Ja przypominam, że gdyby tylko przez ostatnie dwadzieścia lat zbierać swoje pieniądze w uncjowych, jednouncjowych dukatach, monetach, prawda? Proszę zobaczyć, wystarczyło od dwa tysiące siódmego roku inwestować swoje pieniądze tylko i wyłącznie w złoto, no i w tanie nieruchomości, prawda? No i by było załatwione.